Dzień dobry, Tomasz Chwiejczak, a to jest kanał Multipolisa.pl, Niezależny Agent. Dzisiaj naszym gościem jest Mateusz Stefański, nasz agent od 7 lat, a przede wszystkim multiprzedsiębiorca. Z Mateuszem porozmawiamy o tym, jak to jest prowadzić kilka ciekawych biznesów równocześnie i przy okazji z powodzeniem sprzedawać ubezpieczenia. Zapraszamy do rozmowy. Cześć Mateusz.
Cześć Tomku.
Mateusz, jesteś dla mnie idealnym przykładem osoby, która potrafi żonglować różnymi tematami i jednocześnie nie traci w żaden sposób wigoru ani aktywności w tych działaniach.
No tutaj bym nie powiedział, że nie tracę wigoru, bo oczywiście jak przedsiębiorca jestem na takiej jakby amplitudzie, czyli raz na górze, raz na dole, gdzie myślę, żeby wszystko rzucić, ale z drugiej strony no, częściej znajduję się gdzieś na tej górze i ta motywacja cały czas wraca.
Natomiast kiedy z tobą nie był w jakimśkolwiek kontakcie, to ty zawsze jesteś zabiegany i zarobiony.
No trochę rzeczy robię, no <laughs> same ubezpieczenia to nie wszystko, jest tego trochę więcej.
A opowiesz naszym widzom, czym dokładnie się zajmujesz? Oprócz ubezpieczeń, bo to już wiadomo, wiemy.
To by musiało być od początku. No dobra, to może tak w szybkim skrócie. Na co dzień tak naprawdę ubezpieczenia jest to jakaś część mojego biznesu. Oprócz tego leasingi, znajduję jakieś auta nowe dla swoich klientów, kredyty hipoteczne, gotówkowe, firmówki.
Czyli pełna finansówka.
Tak, ja zajmuję się głównie obsługą firm, dlatego to jest takie uzupełnienie tego, co robię tak naprawdę. No i to, co tak naprawdę sprawia mi ostatnio taką największą radość, to jest prowadzenie spotkań dla przedsiębiorców. W Opolu.
Grupa biznesowa.
Tak, jako biznesowa grupa, tak jak tutaj pokazuję.
Czyli się pomyliłem odwrotnie, okej.
No, można powiedzieć tak, biznesowa grupa. W Opolu tworzę coś takiego od 5 lat i nowy projekt, którego też jakby częścią jest Multipolisa, czyli Opole Connect, takie mentoringowe szkolenia jeszcze dla studentów. No, jest tego trochę.
No, ostatnio miałem przyjemność uczestniczyć i była piękna gala, zamknięcie projektu w Muzeum Polskiej Piosenki w Opolu. No, wyglądało to spektakularnie, nie jako mały projekt, a jako duże, fajne przedsięwzięcie.
Albo grubo, albo wcale. <laughs>
<laughs> A czy ty widzisz, żeby studenci w jakikolwiek sposób garnęli się do ubezpieczeń, łącząc te tematy, czy to zupełnie jest niezależne od tego?
Tak, myślę, że tak, tym bardziej po twoim wystąpieniu, gdzie też pokazywałeś, jak wygląda sprzedaż. Na auli, z tego co pamiętam, no nie pamiętam już wydziału, ale Uniwersytetu Opolskiego, tam pokazałeś o sprzedaży, jak to wygląda, coś o ubezpieczeniach też się pojawiło. Zainteresowanie studentów jest. I to jest też tak naprawdę temat, który będziemy ciągnąć dalej jako Akademię Ubezpieczeń.
Mhm. Czyli to, co kiedyś robiliśmy też w naszej spółce.
Mhm.
A powiedz mi, nie myślałeś o tym, żeby zająć się jednym biznesem, tudzież dwoma, a nie tak 15 srok za ogon, czy więcej?
<clears throat> To jest tak, że ja tak naprawdę zaczynając jedną rzecz, dochodzę w niej do jakiegoś poziomu.
w którym jestem po prostu dobry, mam jakąś wiedzę, to doświadczenie też daje mi tak naprawdę dużo tej pewności siebie później. Jest mi łatwiej, bo jeżeli jedną rzecz już umiem, to mogę się uczyć następnej. I tak naprawdę to nie jest też w ten sposób, że ja zaczynałem ubezpieczenia, że robię wszystkie ubezpieczenia, leasingi i tak dalej. To jest kwestia lat. Bo tak naprawdę zaczynałem od kredytów. Parę lat potrzebowałem, żeby się w to wdrożyć, dowiedzieć się o produktach, no i sprzedawać, a później dopiero tak naprawdę były ubezpieczenia, gdzie też mogę powiedzieć, że to są lata nauki.
Mhm. A co sprawiło, że ty w ogóle zainteresowałeś się ubezpieczeniami? Jak to było? Robiłeś kredyty, pracowałeś z klientami w zupełnie innym aspekcie, w innym obszarze, tak jak wielu ekspertów i doradców na rynku. I był ten moment, w którym podjąłeś decyzję, wchodzę w ubezpieczenia. Co było głównym?
Takim głównym w sumie to można powiedzieć, że kwestia samych kredytów, ponieważ zmieniły się trochę warunki wtedy, gdy jeszcze kredyty robiłem. Wtedy pamiętam, że głównie gotówkowe dla osób indywidualnych robiłem. Zmieniły się warunki, ludzie zaczęli częściej chodzić do banków, robić sobie niepotrzebne zapytania w BIK-u. Ja byłem, że tak powiem, trochę na tym końcu. Mimo tego, że no, dało się na tym zarobić, dalej da się na tym zarobić, trochę mnie demotywowało po prostu to, że dopiero co 10. czy tam nawet 15. klient mógł dostać pozytywną decyzję w banku.
A gdzie ty zaczynałeś w ogóle przygodę w ubezpieczeniach?
Oj, to można powiedzieć, że dawno. Miałem swój punkt taki w Opolu i tam mieliśmy tak naprawdę.
Ale multiagent czy agent wyłączny?
To był dodatek do po prostu kredytów. Gdzieś tam znajomy, w sensie wtedy wspólnik, znalazł jakąś firmę, która miała swój portal internetowy, gdzie można było sprzedawać ubezpieczenia. Nie wiedziałem nic o ubezpieczeniach, po prostu ktoś przyszedł do mnie, wprowadzałem dane, wysyłałem polisy jakieś turystyczne głównie albo jakieś takie małe tematy.
Mhm. A jak spojrzysz, bo powiedziałeś dużo o kredytach, że i kredyty, i leasingi, i kredyty hipoteczne, kredyty firmowe. Czym różni się praca w ubezpieczeniach od pracy z kredytami? Czy ten sam klient, czy to jest różny klient?
Dobre pytanie w sumie. Nie wiem, jak to określić, czy to jest ten sam klient. Na pewno każdy klient się różni. Są pewnego rodzaju podobieństwa, jak może inaczej. Ja mam swojego klienta obecnie, który jest dla mnie, to jest to klient biznesowy. Ja staram się obsługiwać głównie firmy, mam oczywiście jeszcze osoby indywidualne, lecz tutaj różnica jest taka, że z kredytem tam decyzyjność jest dłuższa, nie mam wpływu na tak naprawdę ocenę scoringową klienta, bo często klienci po prostu nie mówią wszystkiego, a w ubezpieczeniach no, musi mi wszystko powiedzieć, no i tak naprawdę jeżeli mi czegoś nie powie, to nie mogę mu tego sprzedać.
Mhm. Ale też to zauważyłeś, że klienci w ubezpieczeniach są bardziej otwarci niż ci przy kredytach?
Oczywiście. Tutaj szybciej mogę Dowiedzieć się od klienta, jak powiem, że ubezpieczenie, a nie kredyt, no to też jest inne podejście z klienta, jest bardziej pozytywne.
To z czego wynika różnica w tym ekshibicjonizmie w pewnym sensie?
Może to jest kwestia tego, że za kredyt trzeba spłacić, a ubezpieczenie jest usługą tak naprawdę.
I ubezpieczenie zazwyczaj jest dobrowolne.
Tak, to się zgadza, tym bardziej ubezpieczenia na życie. No też świadomość bardzo poszła w górę, jeżeli chodzi o ludzi i same ubezpieczenia na życie. Oczywiście.
A co przekonało Ciebie akurat do nas?
Ta elastyczność tak naprawdę. Elastyczność, ogromny wachlarz produktów, bo tak naprawdę gdy pracowałem jeszcze jako agent wyłączny w jednej z ubezpieczalni, tam brakowało mi innych produktów. Miałem produkty na życie, ale to były tylko indywidualne, a tak naprawdę w Multipolisie mamy wszystko. Wszystko, czy to jest ubezpieczenie na życie, auta, firmy, nieruchomości, czegokolwiek. I tego mi brakowało.
A jak łączysz ze sobą te różne biznesy finansowe, kredyty, leasingi itd., itd., czy praca w ubezpieczeniach wymaga od Ciebie jakiegoś specyficznego podejścia, innego niż wcześniej, kiedy miałeś tylko jedną linię biznesową?
I tak i nie. <clears throat> Moje podejście obecnie to jest tak naprawdę wynik tych wszystkich moich czy biznesów, doświadczeń, tego wszystkiego, co tak naprawdę przez te lata się nauczyłem. I cały czas gdzieś tam próbuję, może nie aż dążyć do perfekcji, ale cały czas się rozwijać. I też zauważyłem, że moja sprzedaż nie jest taka, jak była kiedyś. Obecnie to tak naprawdę jest sprzedaż relacyjna, gdzie ja z klientem w większości jestem na ty. I w tą stronę idę cały czas.
Ale te relacje przekładają się również na polecenia i rekomendacje?
Oczywiście. Jestem jednym z agentów, który tak naprawdę nie prosi o rekomendacje. Te rekomendacje spływają mi w takim tempie, że nie jestem często w stanie tego, że tak to nazwę, obrobić.
Mateusz mówi, że masz sporo rekomendacji. To jakie narzędzia są Ci potrzebne do tego, żeby z powodzeniem obsługiwać klientów?
Tak naprawdę telefon. Telefon, laptop, no i w sumie narzędzia, które daje Multipolisa, bo tak naprawdę CRM, który mamy obecnie, z którego korzystam, jest non-stop aktualizowany, non-stop gdzieś tam, nawet ja pamiętam, że wchodziły jakieś dodatkowe funkcje, przekazałem Kasi, Kasia przekazała tam pewnie do Tomka, wiem, że to taki trochę...
Tak. Tak. Zbieramy te informacje od dołu i potem staramy się update'ować.
Tak. I podobało mi się, że tak naprawdę w jeden dzień ten update się już odbył i to jest takie, no po prostu spoko.
A z samego kalkulatora korzystasz, czy tylko z tych funkcji CRM-owych?
Z kalkulatora oczywiście, że korzystam, no bo Jeżeli mam klienta indywidualnego, to tak naprawdę wrzucam tam, później oczywiście ubezpieczalnia, w której można bez problemu wystawić tą polisę, ale sam CRM też jest mega dobry, bo przypomina mi tak naprawdę o wszystkich moich klientach.
Mhm. Nie wszyscy o tym wiedzą, że w Multipolisie mamy trzy modele współpracy. Klasyczny, kiedy agent od początku do końca wystawia polisę. Taki, gdy korzystając z naszego wsparcia przekazuje ofertowanie komuś innemu. I lidowanie, gdzie od początku do końca to Multipolisa zajmuje się obsługą klienta. Czy któryś z tych modeli jest Ci szczególnie bliski?
Tak naprawdę z wszystkich trzech korzystam.
Mhm.
Wszystkie trzy modele są jakby, oczywiście sam sprzedaję, aczkolwiek nawet w tamtym tygodniu miałem sytuację taką, że nie miałem kiedy się po prostu tym zająć.
Mhm.
Przekazałem jako leada typowego, zadzwoniłem jeszcze do dziewczyn, powiedziałem, żeby tam w miarę szybko się tym zajęły i jest. Po prostu zwykły lead, gdzie oczywiście, tak.
Czyli żonglujesz tymi modelami. Mhm.
Nie zawsze mam czas na to, no, jak sam przed chwilą też słyszałeś, trochę tego robię.
Mhm. A jak już powiedziałeś o Multipolisie sporo rzeczy, to co najbardziej Ci się u nas podoba?
Ta elastyczność, to co powiedziałem, tutaj nikt do mnie nie dzwoni, że muszę nie wiadomo ile sprzedać, bo z tym spotkałem się na pewno w innych ubezpieczalniach, gdzie jest po prostu jakiś plan, trzeba go wykonać, kwartalny, półroczny, roczny.
Tak króciutko. Mhm.
Mi to przeszkadza tak naprawdę, a w Multipolisie tego nie ma. Tutaj jest tak, że mam wsparcie z każdej strony i nikt mi nie mówi, ile mam sprzedać w danym miesiącu. Po prostu mam to wsparcie i myślę, że przez to też wyniki idą w górę.
Żeby nie było tak cukierkowo, co należy poprawić po naszej stronie?
Oj, po waszej stronie. <laughs> Od czego by tu zacząć?
Może być długa lista, może być długa lista.
<laughs> Na tą chwilę w sumie nie zastanawiałem się aż tak bardzo nad tym. Wiem, że CRM jest teraz w trakcie jakiejś aktualizacji. No, na razie nie mam jakichś takich większych zastrzeżeń.
Słucham tych historii, bo przez wiele lat swojego życia głównie zajmowałem się przekonywaniem ekspertów, agentów, doradców do tego, żeby rozszerzali swoją ofertę ubezpieczenia. A jak patrzę na to, co ty robisz, bo znamy się już trochę, to tobie udało się to zrobić z powodzeniem. Jak sądzisz, czemu nie wszyscy są konsekwentni w tej drodze?
Myślę, że tutaj przede wszystkim <clears throat> systematyka, cierpliwość, no cierpliwość głównie, bo tak naprawdę to, że dzisiaj sprzedaję tak naprawdę wszystkie ubezpieczenia, jakie są dostępne na rynku, a jak nie wiem o jakimś ubezpieczeniu, to po prostu się dowiem. To jest tak naprawdę wynik wieloletniej nauki. To nie jest tak, że ja pierwszego dnia sprzedawałem na życie, później komunikację, nieruchomości czy firmy. No to jest kwestia tak naprawdę no, wielu lat. Wspominałeś na początku też, że 7 lat już, no jest to trochę dłużej niż te 7 lat. I tak naprawdę same ubezpieczenia, z tego co kojarzę, to już jest około 10 lat, w których siedzę i każdy produkt, każda rzecz z ubezpieczeń to przychodziło w trakcie tych lat.
Mhm.
Żeby tak nie straszyć tych, którzy się zastanawiają. Pamiętasz moment, w którym poczułeś, że ubezpieczenia są z tobą na stałe?
Myślę, że to było gdzieś w okolicach pierwszego, możliwe drugiego roku, gdy zacząłem, gdy już byłem w tych ubezpieczeniach.
Czyli rok do dwóch, tak żeby poszerzyć ofertę.
No nawet bym powiedział, u mnie jest trochę inaczej, dlatego że ja trochę robię więcej innych rzeczy. Myślę, że można bez problemu w 3 do 6 miesięcy wdrożyć się i sprzedawać. Tylko to jest kwestia tak naprawdę tej cierpliwości, którą trzeba mieć, no bo ubezpieczenia nie są na początku proste. Każdemu mówię o tym, że w ubezpieczeniach jest fajnie, ale najpierw musisz być cierpliwy, a później jest z górki i tak naprawdę no, wszystko zaczyna fajnie działać.
A czy te ubezpieczenia łączą się z każdą z twoich linii biznesowych? Opole Connect to już wiemy, że rozwijasz w tym kierunku w Akademii Ubezpieczeń, a grupa biznesowa?
Oczywiście. <clears throat> Spotkania biznesowej grupy mają to do siebie, że tam mam przedsiębiorców. Tam mogę od każdego dowiedzieć się o konkretach, co robię dobrze, co robię źle. I jednocześnie są to przedsiębiorcy, gdzie też możemy się spotkać, zrobić masterminda, porozmawiać, nawet o ubezpieczeniach. I same spotkania networkingowe, nie tylko te, które ja organizuję, tylko też w całej Polsce, one są ogromną bazą ludzi, ale nie klientów, nie nazwałbym ich klientami, tylko ludzi, którzy mogą być naszymi też handlowcami. <clears throat> Dlatego, że
Czyli patrzysz na nich, jak rozumiem, dwojako, czyli z jednej strony jako potencjalnego klienta dla twojej usługi, ale również agenta, który mógłby z tobą współpracować i poszerzać tak naprawdę możliwości sprzedażowe.
są tutaj trzy takie elementy, na które patrzę. W pierwszej kolejności poznaję człowieka, mogę się z nim wymienić doświadczeniem. Może być to agent ubezpieczeniowy, może być ktoś, kto siedzi też w finansach. Druga rzecz, mogę tam znaleźć osobę do współpracy takiej bezpośredniej lub osobę, która będzie polecać. Tak miałem między innymi z paroma osobami, które poznałem, które robią leasingi. Oni nie robią ubezpieczeń, ja mogę do nich się odzywać, raczej oni się do mnie odzywają i ja robię dla nich leasingi, dla ich klientów. Mam Oczywiście.
Czyli jest synergia. Tak naprawdę dwa światy, które się przenikają.
Tak. No i przede wszystkim ta współpraca, ponieważ ja tak naprawdę nie mam takiego czegoś, że konkuruję z kimkolwiek. Ja zawsze współpracuję. Współpraca zawsze daje lepsze efekty, mogą być to długoterminowe, ale ja każdemu po prostu to polecam. I dlatego takie spotkania czy biznesowej grupy, czy wszystkie inne, które są w Polsce, one są doskonałym źródłem wiedzy, klientów i osób, które mogą nas polecać.
A czy kluczem tej synergii, której powiedziałeś, jest klient? Czy jest dostęp do klienta? Czy generalnie da się rozwinąć biznes ubezpieczeniowy, nie mając dostępu do klienta?
No bez klienta to nie działa przecież.
Znalezienie klienta, pamiętam swoje początki. To było tak, że spamowałem internet, nie wiedziałem, gdzie znaleźć tego klienta. Dzisiaj mam zupełnie inne podejście i tak naprawdę mój klient, tak jak już wspominałem, jest to klient biznesowy. Ja go znajduję na śniadaniach biznesowych, na wieczorach biznesowych i tak naprawdę tam. Bez klienta ten biznes nie działałby.
Jaki, jeżeli to nie tajemnica oczywiście, jaki procent Twoich przychodów stanowią dzisiaj ubezpieczenia?
To będzie dobre pytanie. Myślę, że między 30 a 50% w zależności od miesiąca.
Mhm, czyli taki dosyć zacny kawałek tortu.
No, czasami może być to nawet 80%, bo to wiadomo, prowadząc firmę, nie mamy tak, że co miesiąc wystawiamy jedną fakturę.
Mhm. Mhm.
Może być nawet co kwartał jakaś faktura dodatkowa, no różnie jest, tak? Same ubezpieczenia są bardzo dobrą opcją, bo dają taką stałość też tej faktury co miesiąc, która przyjdzie.
Powtarzalność.
Tak, tak. I to jest powtarzalność i jednocześnie to tak jak z tą kulą śniegową.
Mhm.
Na początku się zaczyna, no, śnieżną, śniegową, tak, albo może być głaz, który po prostu gdzieś tam spada, się turla.
Niektórzy mówią, że śnieżną. Teraz Śnieżka jest na topie, więc... Mhm.
A tak serio, no na początku moje pierwsze faktury z ubezpieczeń to były dosłownie w setkach liczone. Teraz jest to w tysiącach, a różnica jest tylko taka, że robię to konsekwentnie.
A zauważyłeś to, że w porównaniu do biznesu finansowego, leasingi, kredyty, że w ubezpieczeniach każdy miesiąc, kiedy pracujesz na ubezpieczeniach majątkowych, które się odnawiają rok po roku, że każdy nowy miesiąc rozpoczynasz już z jakimś wynikiem, a jeżeli chodzi o kredyty, leasingi, to niestety każdy miesiąc zaczyna się na nowo?
Mhm. Zgadza się. Ubezpieczenia to jest tak naprawdę budowanie swojego portfela klienta. Jeżeli mamy zbudowany portfel, no to jest łatwiej. Jest łatwiej, bo co miesiąc ten CRM, o którym też wspominałem, on nam daje tą bazę do klienta, do którego powinniśmy się odezwać. Tych klientów jest dużo i z roku na rok jest tego coraz więcej. Dlatego też mówiłem o tej kuli. I tak, po prostu, no, w ubezpieczeniach jest łatwiej z klientem.
Czy jest stabilizacja biznesu? Mhm.
Tak, jest ogromna stabilizacja. Na początku jest trudno, ale później, gdy już tak można powiedzieć, że można normalnie z tego żyć.
Odczułeś tą stabilizację podczas COVID-u, kiedy było trudniej z klientami?
Dla mnie podczas COVID-u było łatwiej.
Tak?
Tak, gdy wszyscy uczyli się, jak sprzedawać zdalnie ubezpieczenia, ja przed COVID-em uczyłem się tego, bo wiedziałem doskonale, że będę miał klientów z internetu.
Mhm.
Gdy wszyscy się tego uczyli, ja tak naprawdę sprzedawałem ubezpieczenia.
Rozumiem, no ale wtedy ciężko było robić inne aktywności, szczególnie te aktywności publiczne, gdzie pozbieramy kogoś do kupy i wtedy tak naprawdę ubezpieczenia dawały taką chyba możliwość siedzenia bezpiecznie w domu i generowania przychodów.
Mhm. Zgadzam się. Tak. To wszystko fajnie zaczęło działać. Wszyscy siedzieli w domach, panika była na ulicach i tak dalej, a ja sobie pracowałem.
A co znajdujesz w ubezpieczeniach oprócz kasy?
Ludzi. Ludzi, z którymi mogę dużo rzeczy załatwiać. Ja tak naprawdę, mając swojego klienta, to ten klient może w każdej chwili do mnie zadzwonić, ale również ja mogę do niego zadzwonić, bo jeżeli mam klienta biznesowego, on może coś robić. Coś robić, co mi się może przydać, bądź innemu mojemu klientowi. Ja w ten sposób po prostu łączę tych ludzi ze sobą. Jeżeli mam zaufanego klienta i polecę mu jeszcze kogoś, to tym bardziej on jest zadowolony i tutaj jest takie win-win.
Powoli zbliżamy się do końca naszej rozmowy. Co powiedziałbyś komuś, kto podobnie jak ty kilka lat temu zastanawia się nad tym, aby rozszerzyć swój biznes, swoją ofertę o ubezpieczenia?
Nie bać się, po prostu się nie bać. Jeżeli czegoś nie zrobimy dzisiaj, to będziemy żałować jutro. Więc no, nie bać się, po prostu.
Tylko tyle?
Tak, bo przeważnie ludzie się boją. Ludzie boją się zmian, ludzie boją się nowych rzeczy, a ubezpieczenia nie są tak naprawdę nowe. Ubezpieczenia są z nami od ponad 100 lat i tak naprawdę, że to będzie nowy biznes czy następna noga biznesu, po prostu się nie bać, zacząć, spróbować. Jeżeli nie spróbujesz, nie dowiesz się. To jest bardzo proste.
A co dla ciebie znaczy słowo niezależny agent?
Niezależny agent to jest to, co robię na co dzień tak naprawdę. Jeżeli mam klienta, który potrzebuje jakiegoś produktu, to mogę mu dać produkt z każdej ubezpieczalni, która jest w Multipolisie. I to jest dla mnie niezależność, ponieważ mam wachlarz. Mam wachlarz, który rozłożę i powiem, w tej ubezpieczalni jest ok, ale w tej może być lepiej. I mam ilość produktów, którą mogę dać i jestem pewny tych produktów, bo je po prostu znam.
Mateusz, bardzo ci dziękuję za czas, za interesującą rozmowę, ale przede wszystkim za to, że podzieliłeś się z naszymi widzami tym, co tak naprawdę w ubezpieczeniach jest w środku i tym, czego nie widać na samym początku tej drogi. Bardzo ci dziękuję.
Proszę bardzo. No i co? Myślę, że widzimy się następnym razem.
Do zobaczenia. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Jeżeli ty też zastanawiasz się nad poszerzeniem swojej oferty ubezpieczenia, sprawdź naszą propozycję. Zapraszamy do multipolisa.pl.